Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard. Jako że ostatnio ta seria mnie trochę zdenerwowała, bo no nie siadło, to dzisiaj robimy lekki maraton, znaczy lekki maraton, nie będzie codziennie filmów, ale teraz robimy, będą z 3 odcinki chyba z tej serii, więc co, od 5 dolarów do kosy dzisiaj i chcę dzisiaj zobaczyć kosę. Chcecie zobaczyć kosę, to nam nie siadało, ale wcześniej nam bardzo często siadało, jak masełko, więc mam nadzieję, że dzisiaj siądzie znów. I co, w dzisiejszym odcinku macie skiny do wygrania. M41 Nitro po testach i MP7 Łobuz. Co trzeba zrobić, żeby wygrać skiny? Łapka w górę, subik, komentarzyk i fajnie jakbyście wjechali. Oczywiście nie trzeba, z kodem Elzard. Z kodem Elzard za to zajęcie 70 centów za friko, plus tego 10% przy doładowaniu, jeżeli tu klikniecie refill, możecie sobie doładować. W prawym górnym wpisujecie mój kodzik, ile chcecie, 10% przy doładowaniu, jak widzicie. Do tego jeszcze wartaksy, mnóstwo metod płatności, jakieś bliki, przelewy, srewy, bardzo dużo możecie nawet skinami płacić, więc naprawdę spoko opcja. No tego stronka wam oferuje przed daily free, że możecie sobie codziennie rolować za darmo tutaj za free jakieś rzeczy, czy wartaksy, balans, czy to jakiś nawet skin do CS 2, więc naprawdę spoko opcja. Co odcinek wam rozdaję skin, zapraszam pod odcinki, zapraszam też do trzymania subika, jest jakiś evencik jeszcze na stronie przez 5 dni, a my co? Zabieramy się do tego, na co nastał czas, tak? Czyli zabieramy się po prostu do naszego challenge'u, wyzwania, po polsku by można było rzec. I tak, damy sobie te trzy skrzynki i jakąś za 2 dolce. I limited test. Lecimy. 4,94 skrzynki, dosyć spoko skrzynki, 4 osoby, bo jak najwięcej osób, żeby jak najwięcej wygrać z bitwy, jak nam siądzie i żeby polecieć jak najdalej. Więc tak, bot Gary, bot Team, bot Ulrich, nie interesuje mnie to, czy wy chcecie wygrać, bo dzisiaj wygrywam ja. I dobra, AUG Arystokrata. Okej, wow, R8, Amber, Fate, Revolver, dobra, coś nie coś kosztuje ten gagatek, okej, ile te auto szmatka, dobra, jest fajnie. Mamy przewagę, wygrywamy, 30 centów przewagi nad botem Ulrikiem, okej, to samo zrobimy co on, ale Slejcik, o nie, ale co, czekajcie, mamy to, proszę, proszę, jaka to dobra bitwa na start, tak, mamy to chyba, nie! Przepraszam za krzyk, ale z 5 dolców już byśmy mieli 30 dolarów, jaki to byłby początek! Nie, jeszcze raz stworzę tą bitwę, ale mnie teraz zdenerwowali, nie? Już któryś raz tak blisko jesteśmy z rzędu ostatnio. Ostatnio nie są nasze dni, ale mam nadzieję, że trzeba się odkuć. Ten jeden dzień jest taki odkuty, który wiecie, wbijacie na pełnej. I no wbiłem coś na stronkę właśnie z moim kodzikiem, Elzard oczywiście. Wspieracie mnie, jak mnie... O, i Phobos. A jak mnie wspieracie, to ja wam mogę rozdawać lepsze skinki, więc wydaje mi się, że warto. Wydaje mi się, że warto. Dobra, no póki to nie jest najgorzej, jakie przewaga 2 dolarów. Do nadrobienia, jedna skrzynka. Fortunka lub New Beginning. Okej, chyba jednak Fortunka, nie, przepraszam. Flashback Star Treku dropnął, okej. I teraz mamy to? Powiedz, że mamy to. Tak, mamy to, pięknie. Nie tak może super jak w tamtej bitwie, ale mamy 16 dolców. Z 5 dolarów mamy 16 dolców. Okej, to jest bardzo fajny początek. 16 dolarów to już jest spora kwota. Dobra. Tak, możemy się pobawić. I tak board bym dał to. I bym dał 2 kilowaty. 17 dolców wyjdzie, poczekajcie.
AK Battle, dajmy coś tańszego, Black Panther. Dobra, dajmy coś takiego. Wierzę w to, o Jezu, jak ja w to wierzę. Z kilowacika fajnie nam coś oddało. 4 mocne skrzynie, naprawdę mocne już. Lecimy z tym, nie przestajemy. Skrzynie są rozgrzane, widzu. Skrzynie są tak rozgrzane do czerwoności, że oj, oddać wreszcie musi. Kilowacik. Okej, dwie berety, ile one kosztują? Nie mam pojęcia. Tanie, okej, tanie. Ten 5-7 drogi. No, fajnie coś drogiego poleciało, niestety. Kurczę, szkoda. Dobra, następne skrzynki, są jeszcze trochę droższe. Izako Boars, tak? Teraz ta skrzynka. Izak, wspierasz mnie? Żywiołek wody, ale w słabym stanie. Gościu, co? Minimal Wear Star Trek. 33 dolary, teraz. Kartel, Factory New Star Trek, proszę. Nie. Kurde, szkoda, patrzcie to, to już jest kosa. Byśmy mieli już kosę, jakbyśmy to wygrali. Tak naprawdę, 80 dolarów, to jest kosa. 300 coś złotych, no widzowie, tak naprawdę, to już by była kosa. Znów blisko. I to mi się już nie podoba, bo ja nie chcę być blisko. Ja chcę dostać. Dostać od losu kosę, a nie być blisko. Więc lecimy dalej. No nie poddajemy się, nie poddamy się, wiadomo. No, wiecie, przestaniemy kopać, a tutaj zaraz za rogiem już jak przestajemy kopać, to jest złoto, więc tak naprawdę trzeba kopać do tego złota. Czerwona skrzynka, ale... Okej, tutaj lekka przewaga, okej, ta skrzynka, mam nadzieję, że ona tutaj nam nadrobi. Snowly. Ile ten Gail? Proszę, coś kosztuj. No, niestety, nie nadrobimy tym Gailem. A ta skrzynka, taka o. Ta bitwa taka, o. Ty, spróbuj na to robiliśmy, tak szczerze mówiąc. Przekozacka, dobra, spróbujmy taką jedną bitwę dużą z wielu skrzynek tanich. To robimy często, więc zróbmy to teraz też. O, i coś takiego sobie zróbmy. 9 skrzyneczek, 4 osoby, takie coś trzeba zarąbać. Może siądzie, jak nie, to jeszcze raz możemy zrobić tamtą bitwę, co robiliśmy wcześniej. Siedzi, ona mi siedzi. O, gościu nas dobił. Okej, fajnie. Ciekawe czy widz, ciekawe czy widz. Jeżeli widz, to może ze mną wygrać. Jeżeli nie widz, to nie. To nie brak litości, jak nie widz. Okej, maczka, dziesiąteczkę fajnego dropi. O, ten tak co nie coś warty. Ten mak dziesiątka bardzo spoko skin do pogrania swoją drogą. Mi on siedzi na przykład. Mam nadzieję, że coś tutaj wejdzie. Mam nadzieję, no fajnie by było. CZ, ile to CZ? Tania, no co jest z tym botem Wini? Bot Wini, no. Dwa drogie skiny już dropnął z gwiazdą, no to z mniejszym procentem są, no co jest? Dobra, zaraz droższe skrzynki nadciągają, ale już jest rainbowek. Mam nadzieję, że tutaj odkujemy nasze winy i damy coś mocnego tutaj na talerz bitewny. Okej. Oj, oj. Flashbacka dostał i prowadzi, prowadzi. Jak widz to oj, ta SK jakby poleciała, ale reakcja. Dobra. Czada, dajemy. Proszę, dwie ostatnie skrzynki. Dobra, ostatnia szansa, widzowie. Co on znów dropnął? 2 dolary, no co jest z tym winim? Ostatnia skrzynka.
Factory StatTrak? <laughs> Niestety, niestety. Ile z tej bitwy jest? 15 dolarów. W sumie to ładnie, to już ładnie. Z 5 dolców, ale dobra, wróćmy na tę bitwę, co robiliśmy. Co tam było? Tam było chyba tak, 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 tak i coś za 2 dolary niecałe. I limited test. Dobra, wróćmy do tego. To była genialna bitwa, róbmy ją. Naprawdę ona jest dobra, mi się wydaje. To jest dobra 5-dolarowa bitwa. Polecam już ją, bo fajnie z niej sypie i fajne emocje są na tej bitwie, więc poróbmy sobie ją. Poróbmy sobie ją, widzowie. Bo no, wygląda całkiem dobrze. Pozytywnie. Pozytywnie, powiem tak, pozytywnie. No nie, no nie, no nie, co to im dropi? Po 3,30. Dobra, spokojnie. O, dobry stan, dobry stan. Nie, okej, to nie jest takie drogie. Myślałem, że to jest droższa wersja. A, bo jest podobny, ale jest droższy skin od niego. Dobra, Dragon Tech. To coś, jakiś ładny stan? Dobra, może być. Ostatnia, ostatnia, dobra, dawaj, coś za 3 dolarki, fajnego. Z kawałkiem. <gasps> Mamy to? Tak, tak, tak! Ile? 40 dolarów, 38,30. Przezajebiście, dobra, widzowie. Bitwa na dwie osoby. O, na 3, na 3, na 3. Podkręćmy emocje, podkręćmy emocje. 30 dolców. Jeszcze coś za 3 dolary? A może zróbmy? Kurczę, nie wiem. Jak to rozegrać? No, rozumiem, że tyle jest. O, trzy osoby, trzy. Bitwa o kosę. Tutaj na pewno będzie tyle kasy, żeby mieć kosę. Widzowie, już gość nas bił, dobra. Proszę. Proszę z 5 dolarków. Niech to siądzie. Tylko trzeba odświeżyć, trzeba odświeżyć. Niech to siądzie. Nie! Nie! Wywaliło nas. Możemy to obejrzeć? Czekajcie, My Battles to będzie? Gdzie są My Battles? Nie patrzmy na rezultat. Nie ma tej bitewki. Musimy ją stworzyć jeszcze raz. Nie ma i nie ma i dobra, tworzymy ją jeszcze raz. Nie poleciała, nie poleciała, dobra, tworzymy jeszcze raz. I tak. Który sobie wzięliśmy tam dokładnie już. Troszkę nie pamiętam, co jest najgorsze. To wzięliśmy. O, i Hardened? Ta, i tą za 3 dolarki, bo z kawałkiem jeszcze. I to. Dokładnie. Pyk, pyk. Nie, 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 poczekajcie, nie, nie, poczekajcie, poczekajcie, bo ja przepraszam za zamieszanie, przepraszam za zamieszanie, jeszcze raz. Już trochę się stresuję, mam nadzieję, że to siądzie, ale tworzyłem na 4 osoby, nie, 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 na 3, na 3. Wystarczy na te 3. Te 4 to za duże ryzyko, tak, tak. Lecimy, 3 osoby. Lecimy, już nas nic nie powstrzyma. Pyk, dodajemy, dodajemy. Mam nadzieję, mam nadzieję. Zostawcie subika, widzowie. Łapka w górę oczywiście, pamiętajcie o komentarzyku. Lecimy, proszę. Okej. Okej, pierwsza skrzynka rozruchowa. Teraz. Proszę.
O nie, o dobra, dobra, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Hardenet, teraz. Nie, najgorzej, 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 nie. Ale słaba była ta bitwa. No szkoda, było dzisiaj strasznie close dwa razy. I dobra, strzelcie sobie na pocieszenie. I co? Trzymajcie się, życzę wam miłego dzionka. Cześć, cześć.